Przed wyjazdem do Paryża to jeszcze bolała mnie delikatnie noga, bo miałam naderwany przyczep mięśnia dwugłowego i przywodziciela. I chyba w tamtym momencie tak zatęskniłam naprawdę za bieganiem. Wszystko odinstalowałam Instagrama, odinstalowałam Facebooka, zostawiłam sobie tylko komunikatory do kontaktu z bliskimi i rodziną. Na pewno pierwszy, nawet mogę powiedzieć cały miesiąc po igrzyskach czułam się w takim ogromnym dołku, byłam bardzo zła na wszystko, nie chciało mi się nawet rozmawiać o tych igrzyskach, a to był taki czas gorący.
Podcast powstaje dzięki The North Event, organizatorowi takich imprez jak Ultra Stilo oraz Terminal Run. Elektroniczne zapisy.pl to formularze rejestracyjne oraz kalendarz imprez sportowych. Szanowni Państwo, dzisiaj moim Państwa gościem jest Weronika Lizakowska, lekkoatletka, która w ostatnich Igrzyskach Olimpijskich zrobiła dosyć fajny wynik, no ale czy to ją satysfakcjonuje? Za moment się dowiemy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Ja się przede wszystkim cieszę, że przyjęłaś nasze zaproszenie i że jesteś tutaj i możemy razem porozmawiać. Moim takim marzeniem, jak zaczynałem właśnie tutaj tą moją przygodę z podcastami, było, żeby zaprosić osobę, która właśnie była na igrzyskach, żeby pokazać właśnie, jak ta droga wyglądała, no i żeby właśnie nasz gość mógł się podzielić z nami tymi swoimi przeżyciami, jak tam było. Także dziękuję, że jesteś jeszcze raz. No i przede wszystkim co wielkie gratulacje, ponieważ rekord Polski na 1500 metrów na chwilę obecną jest twój.
Tak, bardzo dziękuję w ogóle za zaproszenie, za to, że mam okazję spróbować się w dłuższej rozmowie na pewno i dziękuję bardzo za gratulacje.
Super. To ja chciałbym się zapytać ciebie właśnie, jak po tych igrzyskach sytuacja właśnie wygląda. Czy jest niedosyt? Bo z jednej strony świetny wynik, no rekord Polski, to mówi samo przez siebie, ale z drugiej strony zabrakło tego jednego miejsca, żeby wejść do finału. No i właśnie, czy ta szklanka jest do połowy pusta, czy pełna? Jak to wygląda?
Myślę, że po prostu jest jej pół. Co mogę powiedzieć o moim aktualnym stanie, to jest to, że na pewno bardzo się cieszę z tego, że mam rekord Polski. Już teraz doceniam ten wynik. Nie uważam już teraz, że wejście do finału było tak bliskie, jak mi się wydawało, bo jednak jak zobaczyłam ten bieg na chłodno, na spokojnie, to jednak widziałam, że no brakowało dużo mi do francuskiej, więc nie miałam szansy. Ale też cieszę się, że jednak byłam w tym biegu, który był bardzo szybki, bo udało mi się zrobić, nie udało, zrobiłam rekord Polski i zrobiłam swoją życiówkę, o której tak długo marzyłam, o którą tak długo walczyłam. I było to grubo poniżej 4 minut, już mogę powiedzieć. I cieszę się, że faktycznie byłam w tym biegu, bo może gdybym była w pierwszym biegu, to nie miałabym ani finału, ani wyniku, więc teraz mogę powiedzieć, że tak cieszę się z tego, co było.
Super, no to gratulacje. To jest na pewno duże, duże przeżycie, start na Igrzyskach Olimpijskich. Jak to wyglądało u ciebie? Ponieważ no, były to twoje pierwsze igrzyska.
Jakie było twoje podejście przed właśnie tymi zawodami?
Na początku wydaje mi się, że byłam bardzo szczęśliwa, że w ogóle tam jestem, bo nie było to takie do końca oczywiste, jakie by się mogło wydawać, bo nawet jeszcze przed wyjazdem do Paryża to jeszcze bolała mnie delikatnie noga, bo miałam naderwany przyczep mięśnia dwugłowego i przywodziciela. Mam nadzieję, że nie pokręciłam tego.
Mhm.
I nie byłam w 100%, wydawało mi się, że nie jestem w 100% sprawna, żeby móc biegać, ale chyba okazało się, że bardziej to się działo w mojej głowie i bardziej się bałam po prostu tego startu i chyba dlatego mnie to czasami bolało, bo faktycznie na biegach nie czułam nic, czułam się super, czułam się, że jestem gotowa na wszystko. Wydaje mi się, że byłam na pewno przygotowana na 3 biegi, a okazało się, że repasaże mogłam sobie odpuścić, bo przeszłam z eliminacji prosto z dużym Q i cieszyłam się z tego bardzo.
Mhm.
A jakie było moje nastawienie? Było takie, że chciałam po prostu czerpać z każdego biegu jak najwięcej. Chciałam, cały czas mówiłam, że chcę, żeby moje biegi były bardzo szybkie, bo chcę zrobić życiówkę, bo wiedziałam, że też jestem w dobrej dyspozycji fizycznej, jakiej chyba nie byłam nigdy. Przynajmniej tak według trenera wychodziło, więc chciałam mu zaufać i sprawdzić faktycznie, na ile to jest. Bo ja też raczej nie jestem osobą, która wiesz trenerowi, że a pobiegniesz tam 3:59. Mówię, no jak pobiegnę, to uwierzę, jak nie, no to jeszcze w to nie wierzę. No i miał rację, powiedział, że pobiegnę 3:58, 9, a okazało się, że pobiegłam 7.
Super. Gratulacje jeszcze raz. Znaczy ja odbieram ciebie jako taką bardzo pozytywną osobę, czyli można powiedzieć, że ten temat igrzysk już został, no bo tak jak rozmawialiśmy wcześniej, chciałaś szybko wrócić do domu po tych igrzyskach.
Tak.
Był ten niedosyt. Czy to jest to już przepracowane, czy teraz na kolejne zawody pojedziesz silniejsza, jakby bogatsza o te doświadczenie i będzie ta chęć do walki, czy jednak to w jakiś sposób ciebie tam podłamało i teraz tych chęci nie ma? Jak to wygląda na chwilę obecną?
Na pewno pierwszy, nawet mogę powiedzieć cały miesiąc po igrzyskach czułam się w takim ogromnym dołku, byłam bardzo zła na wszystko, nie chciało mi się nawet rozmawiać o tych igrzyskach, a to był taki czas gorący, że wszyscy chcieli, nie wiem jak to zabrzmi beznadziejnie, ale że chcieli ze mną rozmawiać o tych igrzyskach, chcieli wiedzieć, jak to było i też wiele osób rozumiało to, że ja nie mam humoru o tym rozmawiać, nie mam ochoty o tym rozmawiać, ale wydaje mi się, że taki moment przełomowy doceniania tego wyniku mimo wszystko był, kiedy w Kościerzynie nagle przyszło na rynek miasta tak bardzo dużo ludzi.
Mhm. Mhm.
Przyszło mnie po prostu powitać, robić ze mną zdjęcia, autografy. Dla mnie to jest naprawdę coś niesamowitego, że ktoś poświęcił swój wolny czas na to, żeby przyjść i po prostu świętować ten sukces, no bo teraz wiem, że to już jest sukces, a nie porażka, jaką odbierałam jeszcze wcześniej, że faktycznie coś osiągnęłam i ktoś chciał być ze mną w tym momencie. Było to dla mnie niesamowite. No i też jak przyjechałam do domu i moja cała rodzina i najbliżsi znajomi, przyjaciele Byli ze mną, przywitali mnie, to naprawdę jak widziałam, ile to emocji w nich wywołuje, to chyba dopiero uświadomiłam sobie, że faktycznie Weronika, no osiągnęłaś coś chyba jednak, skoro tyle ludzi to przeżywa. Ale teraz wydaje mi się, że czerpię z tego raczej motywację, bo nie wiadomo też, jakbym dostała się do finału, może bym miała coś takiego, że już w sumie zaliczyłam wszystko, co mogłam. A tak mam, że chcę naprawdę ciężko trenować i chcę wchodzić do finału wszystkich zawodów, jakich po prostu będę miała okazję uczestniczyć.
No i super. I to właśnie chciałem usłyszeć, że takie jest nastawienie, ponieważ to gwarantuje nam, że będziemy jeszcze cię wielokrotnie podziwiać na startach różnych zawodów. No i tak, jakie są plany na najbliższy rok? Czy ten 2025 jest coś, na czym tobie zależy?
Zależy mi na pewno na halowych mistrzostwach Europy, na halowych mistrzostwach świata i na mistrzostwach świata na otwartym stadionie, bo udało mi się dzięki temu dobremu wynikowi zrobić minimum na wszystkie dystanse i cieszę się, że mam teraz taki spokój, nie muszę za niczym gonić, nie muszę się stresować tym, że muszę być w formie już gdzieś tam na początku miesiąca, tylko mogę faktycznie mieć tą formę typowo na mistrzostwach docelowych.
Mhm. Mhm.
I wiem, że trener potrafi to zrobić i wiem, że mogę mu w 100% zaufać. Przynajmniej teraz po igrzyskach widziałam to, że po prostu czarno na białym miałam, że faktycznie to, co mówił, to się sprawdza.
Mhm.
I wierzę w to, że w przyszłym sezonie będzie miał tak samo plan, ale to jest też sport i nie można niczego być pewnym. Ja też myślałam, że pojadę na Mistrzostwa Europy, które były w Rzymie, a okazało się, że leżałam w łóżku i oglądałam z płaczem, jak wszyscy rywalizują.
Mhm.
I zazdrościłam im każdego startu, nieważne czy mieli udany start, czy nieudany start.
Mhm.
Mówię, kurczę, super, możecie rywalizować, możecie sprawdzać się. I chyba w tamtym momencie tak zatęskniłam naprawdę za bieganiem, że złapałam taką motywację, że ja chcę spróbować, chcę zobaczyć, ile jestem w stanie dzisiaj pobiec, a nie, że nakładam sobie jakąś presję, że musisz to zrobić w tym i w tym biegu i koniec, kropka. Tak, teraz właśnie po prostu chcę sprawdzać się w każdym biegu na maksa.
Mhm. Tak, ja coś wiem w temacie tego, jak się ogląda kolegów na igrzyskach. No ja akurat skończyłem dużo wcześniej jakby swoją przygodę z biegami, ale później jak sobie oglądałem Londyn i tak sobie pomyślałem, że mógłbym tam być, no to czuło się ten niedosyt.
Tak.
Mimo tego, że już kilka lat nie trenowałem, a tutaj w momencie, kiedy ty przygotowujesz się do tych zawodów, kontuzja i nie możesz jechać, no to spodziewam się, znaczy zdaję sobie sprawę, że to jest po prostu nieprzyjemne.
Mhm.
Wspomniałeś już tutaj dwukrotnie o trenerze, a z tego, co chyba rozmawialiśmy, to z trenerem...
Trenuję teraz ze Zbigniewem Królem, tak, ale w Kościerzynie pomaga mi trener Wojciech Pobłocki, za to też mu dziękuję, więc mam w sumie dwóch trenerów, ale tak.
Mhm. Mhm. Okej, i od jak dawna trenujesz tutaj pod...
Współpracuję z trenerem Królem od jakichś 3 lat, tak mi się wydaje. Od 2021.
Okej.
33? 33.
Dobrze, a teraz pytanie dotyczy twoich planów na najbliższe kilka lat. Jaki taki docelowy start, do których się będziesz przygotowywać?
Marzę o kolejnych igrzyskach. <laughs> Jedne się ledwo skończyły, ale już marzę o kolejnych. I chciałabym po prostu zaliczać wszystkie imprezy, jakie są po kolei, bo to będzie pokazywało, że faktycznie raz, że jestem w formie, dwa, że jestem zdrowa, a to są dwie ważne rzeczy w sporcie, nawet bardzo.
Mhm. Okej. Czy w dłuższej perspektywie czasu myślisz o tym, żeby się przedłużać? Znaczy mówimy tutaj o dłuższych dystansach, tak?
Na ten moment mogę powiedzieć, że nie, ale ja dużo rzeczy mówiłam, że nie, a potem je próbowałam i okazuje się później, że na przykład chcę.
Mhm. Mhm.
Także na ten moment mogę powiedzieć, że na pewno nic dłuższego, ale nie boję się biegać dychy, także wydaje mi się, że dycha na stadionie czy na ulicy to bardzo chętnie.
Okej.
Półmaraton, maraton jeszcze niekoniecznie, nie widzę tego zbytnio, ale nie wiem, co przyniesie czas.
Okej. Bo 10 kilometrów, tak jak rozmawialiśmy sobie tutaj przed nagraniem, to jest najdłuższy dystans, który się biega w kolcach na stadionie i to jest 25 kółek.
Na stadionie. Tak, to jest 25 kółek.
Także jest sporo i trzeba mieć mocną głowę.
Tak, trzeba umieć się wyłączyć. To jest chyba klucz do wszystkich biegów, jakie są, żeby się wyłączyć i po prostu włączyć na ostatni moment.
Mhm. Okej. Wspomniałaś tutaj o maratonie, a ultramaraton? <laughs>
Jeszcze dlatego to już w ogóle sobie nie wyobrażam. Podziwiam wszystkich, którzy są w stanie coś biegać dłużej niż 2 godziny, bo dla mnie to jest naprawdę, nawet jak na treningu już jestem i ten trening trwa około 2 godzin, to już jestem, nie dość, że jestem wyczerpana, po prostu odwodniona chyba, głodna i to kompletnie nie jest dla mnie, ale tak jak mówię, nie zamykam się na ten moment, mówię na pewno, że nie, ale co przyniesie za 2-3 lata, tego nie mam pojęcia.
Mhm. Mhm. A najdłuższy dystans, jaki przebiegłaś w ciągu 25 kilometrów.
25 kilometrów.
Okej.
Ale dlatego, że się zgubiłam, <laughs> także byłam zmuszona tyle przebiec.
Okej. <laughs> Okej, no i dobrze. Czy było coś, co wyróżniało ciebie, jak byłaś dzieckiem?
Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że może charakter, może ta zawziętość w tym, że ja też lubię robić, jak coś robię, to lubię to robić na 100%.
Mhm.
Jak nie umiem jakieś ćwiczenie robić, no to ja się wkurzę, powiem, że tego nie robię, a i tak później pójdę i będę sama to ćwiczyła, żeby później na treningu pokazać, że a, już umiem.
Mhm.
Także wydaje mi się, że jednak chyba ta zawziętość i determinacja.
Okej. I tak jak patrzysz wstecz, to od zawsze tak miałaś? Czy był jakiś taki moment przełomowy u ciebie?
Wydaje mi się, że akurat tą determinację i zawziętość miałam zawsze. Nawet pamiętam, jak kiedyś miałam jeszcze złamanie zmęczeniowe, strzałki chyba.
Mhm. O.
I nie mogłam biegać, no bo nie można biegać przy złamaniu zmęczeniowym. A ja pamiętam, że płakałam do mamy, że i tak idę biegać, i tak muszę zrobić <laughs> trening. I wychodziłam na przykład tam z domu i tak szłam sobie biegać. Co nie rekomenduję tego i uważam, że to jest totalną głupotą, ale takie sytuacje się zdarzały.
No tak jest właśnie, jak komuś na czymś bardzo zależy, no to ciągnie wilka do lasu, jak to się mówi, prawda?
Tak, tak.
I też kiedyś coś takiego przeżywałem.
Pytanie o to, jak wygląda twój sezon, w którym trenujesz?
Okres przygotowawczy?
Mhm.
No to zacznie on się na pewno teraz dla mnie w tym roku 3 listopada w Jakuszycach na obozie. Będziemy tam chyba niespełna 3 tygodnie albo całe 3 tygodnie, nie pamiętam. No i wygląda to już tak, że tam się typowo wprowadzamy. Trenujemy 2 razy dziennie, prawie codziennie. I co? No i to jest duża objętość, bardzo duża objętość. Potem wracam na tydzień do domu i jadę na kolejny obóz.
Mhm. Okej. Czyli w większości roku to ty jesteś poza domem.
Tak, praktycznie nie mam jej w ogóle w domu. Teraz miałam akurat, że byłam 2 miesiące w domu, chyba od września, cały wrzesień, październik, teraz jestem też cały, także fajnie jest.
To dzięki igrzyskom.
Tak, że były tak wcześnie.
<laughs> Okej.
<laughs> Tak.
Od jak dawna tak trenujesz z taką intensywnością?
Myślę, że to jest od 3 lat. Wcześniej mieliśmy trochę mniej intensywne te obozy, bo byliśmy też młodsi, więc nie musieliśmy chyba aż tyle trenować.
Mhm.
Tak. Jak byłyśmy młodsze, no to trenowałyśmy tylko na obozach 2 razy dziennie, ale też jest tak, że jak się jest młodszym, to nie ma się czasu, bo trzeba chodzić do szkoły, trzeba się uczyć, więc nie ma gdzie wcisnąć tego drugiego treningu, jak się jest w domu.
Mhm.
No a teraz faktycznie mam studia, studiowałam zaocznie, więc też jest mi łatwiej pogodzić to, bo mogę faktycznie na 100% do tego podejść.
Mhm. Okej. Od kiedy poczułaś, że bieganie to jest to, co chcesz robić w życiu i tak się temu poświęciłaś? Czy był taki moment przełomowy?
Myślę, że to było, jak zdobyłam pierwszy medal Mistrzostw Polski U18, mi się wydaje, że byłam juniorką młodszą, czyli mogłam mieć 17 lat.
Mhm.
Jeżeli dobrze nie mylę się.
Okej.
Na pewno byłam w drugim roku juniorki młodszej i tam zdobyłam złoty medal i faktycznie to był taki moment, w którym powiedziałam, że ja chcę więcej, nie chcę tylko medalu już Mistrzostw Polski, tylko chcę jechać na Europę, chcę jechać na świata, chcę walczyć o wszystkie minima, jakie są.
Mhm.
I chyba dopiero tak o igrzyskach marzyłam zawsze. Wszyscy marzą o igrzyskach, wydaje mi się.
Mhm. Tak.
Każdy sportowiec jak zaczyna trenować, to już marzy o igrzyskach. Ale tak, no tak poważnie, tak typowo poważnie, poważnie to wydaje mi się, że jak już tak w wieku 22-3 lat dopiero chyba tak podeszłam, że faktycznie 100% wszystko podporządkowałam.
Okej. Czy Polska jest dobrym miejscem do przygotowania się do startów w ważnych zawodach?
Ja zeszły cały sezon byłam w Polsce. Nie wyjeżdżaliśmy na żadne obozy zagraniczne i uważam, że przygotowałam się całkiem nieźle i da się trenować w Polsce dobrze, tylko to też Też jest ryzykowne, wydaje mi się, bo jednak bieganie cały czas na hali jest chyba też troszeczkę kontuzjogenne i wydaje mi się, że ja nie dałam sobie może odpocząć po hali i biegałam dalej i może przez to nie zregenerowałam, może za dużo na tej hali biegałam, nie wiem, nie wiem.
Mhm. Mhm.
Teraz spróbujemy na pewno jeszcze złapać się zimą do ciepłych krajów, żeby tam potrenować i zobaczymy, czy wyjdzie to na lepsze, czy jednak nie.
Jakie są twoje ulubione miejsca do trenowania w Polsce?
W Polsce najbardziej lubię Wałcz, naprawdę kocham Wałcz. Nie dość, że tam jest pyszne jedzenie, przepyszne jedzenie. Pokoje są super, jest gdzie biegać, tam jest jezioro, tam są lasy, tam jest płasko.
Mhm.
Ja uwielbiam, jak jest płasko. Także jest stadion, jest wszystko tak blisko, tam jest do regeneracji bardzo dużo rzeczy, więc tam jest naprawdę super.
Okej, super. Jeżeli nie bieganie, to co ty byś w życiu robiła?
Jeżeli skończę na pewno trenować, to będę nauczycielką <laughs> matematyki, jeżeli o to chodzi. A jak byłam młodsza, to nie wiem, jakie miałam podejście, ale teraz mam na pewno, że chciałabym być nauczycielką matematyki.
Okej, ja to nawet wychwyciłem, bo ja o tym wiedziałem, ale jak tam mówiłem, że szklanka jest do połowy pełna, pusta, to ty odpowiedziałaś
<laughs> Że jest połowa.
połowa, dokładnie. To tak mi matematycznie akurat takie stwierdzenie. Dlaczego matematyka?
Zawsze lubiłam liczyć. I matematyka jest fajna, bo jest wymierna.
Okej.
Zawsze wyjdzie ci jakiś wynik. Nie może ci wyjść dwóch różnych wyników. No chyba że wiadomo, są założenia takie w zadaniu.
Mhm.
Ale generalnie wynik zawsze jest jasny i wychodzi tak i nie można z tym dyskutować.
Okej. Czyli jeżeli będziesz nauczycielką, to będziesz uczyć jaką grupę?
Mam nadzieję, że 4-8, ale też nie wiem, czy mi się nie zmieni, na przykład, że zrobię sobie jakąś tam magisterkę z matmy jeszcze i może będę w średnich, nie wiem.
Mhm.
Na ten moment na pewno powiem, że 4-8.
Okej. Jeżeli tak obserwujesz młodzież naszą tutaj w Polsce i odnosisz to do tych czasów, kiedy ty byłaś jakby w ich wieku, to jakie są twoje spostrzeżenia? Czy ta młodzież, bo teraz tak naprawdę warunki do trenowania w Polsce, no jest coraz więcej stadionów lekkoatletycznych, prawda? Czegoś, co na przykład parę lat temu jeszcze tylko w większych miastach gdzieś były te stadiony. Te warunki są, ale czy chęci do tej młodzieży są, czy nie? Jak ty to widzisz z perspektywy swojej?
Na pewno widzę, że w kadrze jak jestem, no to widzę, że ci zawodnicy na pewno podchodzą dużo bardziej profesjonalnie niż my. My się tym bawiliśmy bardziej, uważaliśmy te obozy jako fajnie, że pospotkamy się ze znajomymi, a oni już tak faktycznie fajnie podchodzą do tego tak profesjonalnie, regeneracji pilnują tych wszystkich rzeczy dietetycznych, niedietetycznych.
Mhm. Mhm.
No, wydaje mi się, że my się tego uczyliśmy, a oni już fajnie to wszystko właśnie mają. No i warunki na pewno są dużo lepsze, jest dużo łatwiej teraz trenować. Nawet mogę powiedzieć to na swoim przykładzie Kościerzyny, że w końcu mamy stadion lekkoatletyczny, gdzie faktycznie nie muszę dojeżdżać nigdzie do jakichś innych miast, marnować czasu i energii na to wszystko, tylko mam faktycznie wszystko pod nosem i na pewno jest to dużo łatwiejsze, a czy młodzież jest? No mam nadzieję, że się znajdzie. U nas jeszcze tego aż tak nie widać, chociaż widać, że coraz więcej osób trenuje i trzymam za nich bardzo mocno kciuki, bo mam nadzieję, że nie będzie tylko, że ja byłam na igrzyskach, tylko będzie, że w Kościerzynie naprawdę będzie bardzo dużo olimpijczyków.
Mhm. Okej. No akurat my jesteśmy teraz w Gdyni, no i Gdynia jest największym miastem w Polsce, które nie ma stadionu, a nad czym ubolewam.
Tak.
Ale miejmy nadzieję, że to się niedługo zmieni. Teraz dosyć takie popularne są AMS-y, Akademia Młodego Sportowca. I takich grup moim zdaniem, znaczy tak jak ja obserwuję, no to teraz jest coraz więcej. Też tak to obserwuję, że faktycznie takich ośrodków, gdzie dzieciaki przychodzą i trenują taką ogólnorozwojówkę, jest więcej.
Tak, wydaje mi się, że to jest chyba bardziej popularne, albo może to jest ze względu na to, że teraz jest większy dostęp do social mediów i jest wszystko bardziej pokazane, ale jeżeli to ma iść w parze po prostu z tym, że kogoś to się zachęci, no to bardzo temu kibicuję, trzymam za to kciuki.
Okej, to wrócimy teraz jeszcze do ciebie. Wspomniałaś, że większość czasu spędzasz jednak na tych obozach, na wyjazdach. Jak to godzisz właśnie z sprawami sercowymi?
Wydaje mi się, że całkiem nieźle mimo wszystko, gdzieś tam sobie radzimy.
Mhm.
I co mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć, że radzę sobie. O.
Dajecie radę.
Daję radę.
<laughs> Także masz wyrozumiałego partnera.
Tak, bardzo wyrozumiałego, bardzo mnie wspierającego i życzę każdemu, żeby takiego miał.
Ale też wspomniałaś, że jak jesteś gdzieś tutaj blisko, to też dojeżdża i jakby te
Tak, stara się mnie odwiedzać, jak jestem blisko. I też na zawody wszędzie, jak tutaj gdzieś są blisko jeździ, tak samo cała moja rodzina.
Mhm.
Więc naprawdę mam wsparcie przeogromne z każdej strony.
Okej, także teraz to już chyba autokary będą z Kościerzyny jeździć. <laughs>
<laughs> Tak, mam taką nadzieję.
Okej. Stadion w Kościerzynie od jak dawna macie?
<laughs> Ojej, na pewno od tego roku, ale wydaje mi się, że od maja, czerwca, coś takiego.
Mhm.
Nie jestem pewna.
To gdzie ty trenowałaś wcześniej w takim razie?
Albo jeździłam do Stężycy, albo jeździłam do Bytowa, albo jeździłam do Kartuz.
Mhm. Okej, czyli było kawałek.
Tak, no i tak nie ma tragedii, bo to jest tylko 30 km, jeżeli chodzi o Bydgoszcz, jeżeli chodzi o Bytów i o Kartuzy, a do Stężycy to jest chyba z 15-20, więc można by było na pewno w tym czasie coś innego <laughs> robić, niż się dojeżdżać, ale nie było też ogromnej tragedii.
Mhm. Mhm. Okej. Okej. Wspomniałaś kiedyś, że przed startem, jak chcesz się wyłączyć, czytasz książkę. Nie za bardzo tobie idzie, ponieważ i tak twoje myśli gdzieś tam uciekają w kierunku tego startu, ale mimo tego starasz się czytać. Czy masz jeszcze jakieś inne sposoby, czy może już Jakąś inną technikę opanowałaś?
Tak. Najbardziej lubię czytać, bo wtedy faktycznie skupiam się na tej książce i mimo, że nic nie rozumiem z tego, co czytam, to i tak czytam i cofam się do tego zdania, ale to sprawia, że ja się muszę skupić na tym, mimo że moje myśli gdzieś tam odbiegają, ale i tak muszę się skupić na tym i bardzo to lubię.
Mhm. Mhm.
Ale też jest tak, że ja lubię kolorowanki dla dorosłych są, gdzie koloruję się po prostu po cyferkach i wychodzi nagle jakiś obrazek, nie wiem jeszcze jaki.
Mhm.
I też czasami uciekam się do muzyki, ale to raczej rzadziej niż częściej.
A propos koncentracji, to wspomniałaś też, jak rozmawialiśmy wcześniej, że będąc na igrzyskach wylogowałaś się z internetu. Zewsząd podinstalowałaś aplikacje wszystkie?
Tak. Tak, wszystko odinstalowałam. Instagrama odinstalowałam, Facebooka, zostawiłam sobie tylko komunikatory do kontaktu z bliskimi i rodziną.
Często tak robisz?
Zaczęłam dopiero robić od chyba halowych mistrzostw świata.
Okej.
To zaczęłam od tego czasu robić. Tak.
I co, pomaga?
Pomaga. Mogę się faktycznie skupić i nie rozpraszać na rzeczach, na które nie mam wpływu. Nie mam wpływu na niektóre opinie, nie mam wpływu na niektóre artykuły i faktycznie dzięki temu nie muszę się rozdrabniać i gdzieś tam moje myśli nie muszą przywoływać negatywnych emocji, tylko faktycznie mogę się skupić na tym, że będzie dobrze, że dam z siebie wszystko i zobaczymy, ile mi to po prostu przyniesie na biegu.
Mhm. Jeżeli chodzi o twoją rozpoznawalność, to ona jakby cały czas jakby rośnie. Czy już miałaś jakieś takie sytuacje, gdzie nie dawało ci to spokoju, o tak?
Nie, <laughs> nie, jestem tylko dziewczyną z Kościerzyny, więc niestety, stety, jest tak, że nie jestem rozpoznawalna, ale i tak jestem w szoku, że jestem zapraszana, czy właśnie tutaj na podcast, czy też na różne zawody, więc to jest też dla mnie naprawdę niesamowite uczucie.
<laughs> Mhm.
I też do szkół jestem zapraszana i super jest to.
Okej. To co? No ja w sumie to, co chciałem się ciebie zapytać, to już się dowiedziałem. Może chcielibyśmy kogoś pozdrowić, o tak.
Tak, na pewno chciałabym <laughs> pozdrowić moją mamę, mojego tatę, mojego narzeczonego i ciocię i wszystkich bliskich i wszystkich, którzy to oglądają.
Także co, to ja dziękuję za ten miło spędzony czas, no i będziemy obserwowali twoje poczynania na arenie sportowej. No i mam nadzieję, że jeszcze nie raz się spotkamy. No, rozmawialiśmy, że za tydzień widzimy się w Kościerzynie, na kościerskich biegach. Tam też.
Także zapraszamy, na pewno tam będę. Nie będę chyba biegać, ale na pewno będę kibicować i wszystkich wspierać.
Super, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Podcast powstaje dzięki The North Event, organizatorowi takich imprez jak Ultra Stilo oraz Terminal Run. Elektroniczne zapisy.pl to formularze rejestracyjne oraz kalendarz imprez sportowych.